Siemano, tu z tej strony jest Bonusikowski, a ze mną jest.
Raksoh kropka P L.
Dzisiaj jest nowa seria Minecraft.
Przygody we dwójkę.
To może na początku drewno zetniemy.
A gdzie jest drewno? Mi byś powiedział?
Nie wiem, ale tam jest wioska. I tam jest las też.
Tam jest wioska?
No i las.
O, to dobrze. Bardzo dobrze. Na pustyni? Pustynna wioska czy... Bo ja tutaj widzę tylko...
Ty nie widzisz?
Ja widzę tutaj tylko ten... Widzę tylko studnię.
Bo ty masz dalekiego regionu. Ale po co ty tam idziesz? Idź.
Wiem, wiem, spoko. Po prostu myślałem, że gdzieś tutaj na pustyni będziemy. O, widzę już pierwszy domek.
E, Dobra, ja mam tekstur paka Gplaya i dlatego to, to nie jest cobblestone, tylko brickstone.
Może powiesz więcej o tej serii?
To jest tylko taka mała wioska. Ale książki się przydadzą. I craft.
Nie bądź złodziejem.
Wiedział śmieciarz, który wywala papierki.
Ja tam nie mów o życiu prywatnym. A tak w ogóle nie, wcale nie jestem śmieciarzem.
Ta.
Weź o tym nie gadaj tak.
No, ty nie gadaj o mo-
O, gdzieś tutaj zebrałem ziemniaka, ale nie wiem na której. A, okej.
Ja tam wszystko, nic. Nic tutaj jeszcze nie urosło, ale dobra.
O, zombie! Dwóch villagerów zombie, jeden z żelazną łopatą. Bij, bij!
A to nie jest villager.
A, pomyliłem się. U mnie to wyglądało jak villager. Ała! Zgniłe mięso, jedzenie. Może lepiej nie sprintować. Z daleka wyglądali trochę jak villagerowie, no bo wiesz, palili się w końcu.
Jak mi laguje, what the fuck.
Może zbierzemy to, stąd drewno. Szkoda, że nie ma kowala.
Laguje ci?
Tutaj jest pełno drewna. O! Kucharz.
Laguje ci?
Nie, mało.
A mi, ma, a mi bardzo.
No bo ty to nagrywasz, nie?
A ty tego nie nagrywasz?
Ja nie. Ja potem będę.
Okej.
A ty nagrywasz cały ekran, czy tylko Minecrafta?
Tylko Minecrafta.
A, to dobrze. Robimy tak, żeby się woda nie wylała.
No, dopiero drewno.
Ej, po co marnować drewno na crafting? Chyba że zebrałeś jej w domku, nie?
No, wziąłem już, nie kupiłem. Może będziemy też nagrywać serię Hide and Seek.
Okej, no to... A o tej serii to ja nic nie wiedziałem.
Ale może powiedziałem.
No wiem, ale i tak nic o tym nie wiedziałem.
A mi dopiero to przyszło do głowy.
Może opowiesz więcej o tej serii?
Ej, bez kitu zombiaki tak z daleka to trochę wyglądają jak villagerowie.
W tej serii nie będzie przekleństw.
O, o lol.
Po pierwsze. Co?
Lol, ten zombiak z daleka wyglądał jak...
Gdzie masz zombiaka?
Ci zombiaki. Ile ma...
Położysz w końcu ten crafting, czy nie?
Co?
Położysz w końcu crafting?
Ale weź zrób.
Co?
Ja nie będę już robił.
Ja chcę zrobić ten.
Tutaj położyłem krew.
Ej, zabrałeś moje drzwi.
To masz już tutaj.
Zajmę się kamieniem. O, dostałem achievementa.
Macie sobie drewno ten zrobię.
Szkoda, że nie ma żadnej jaskini z żelazem, tylko same zwykłe jaskinie.
O! Tam jest ten, studnia na pustyni.
Wiem, ci przecież mówiłem o tej studni.
Świetnie.
Kurde, jak ja jestem głodny.
A ja właśnie chickena nawalam. Je... Znajdź węgiel, to sobie przetopimy.
Przepalimy, upieczemy, a nie przetopimy. Jak można ten, przetopić kurczaka?
No można. Uciekam, ucieka mi, jakie to jest gówno. Kurde, co?
Dobra, chodźmy lepiej do domu i lepiej postawię te drzwi.
Dobra, ja już robię ten, ja, ja robię chleb.
Lepiej postaw przed drzwiami ten. Postaw przed drzwiami jakiś klocek. Lepiej.
Czekaj, ja robię chleb, dwa chlebki.
Ja nie chcę mieć nieproszonych gości.
Yy, nikt tego nie widział.
Czego?
A nieważne, nieważne. Szczytowałem.
Co?
Znaczy ten, ten, znaczy ten, jak ten skopiowałem, nie wiem jak. Miałam sześć, znaczy miałam osiem tego pszenicy, nie? A, dobra. Myślałam, że trzeba cztery, nie, a to ja jednak nie cheatowałem. Bo ja miałam osiem pszenicy, ja myślałam, że to na dwa chlebki wystarczy, a to wystarczyło na dwa, ale zostały jeszcze dwa pszenice, a ja wtedy myślałem, że będzie już zero.
Szybko.
Więc myślałam, że cheatowałem, ale jednak
Ja też sobie coś zjem. A po drugie, lepiej, żebyś tak nie gadał.
też co ziemniaka. A ile masz jeszcze ziemniaków?
piętnaście mam.
To dobrze. Masz cobblestone?
No. Czekaj, robię ci miecz i kilof.
Miecz najważniejszy.
Wiem.
O niedługo będzie apokalipsa.
Czego?
Znaczy nie apokalipsa, ale się tam...
Teraz jest już apokalipsa. Masz miecz, kilof.
Muszę ogarnąć w ekwipunku.
Ups.
Dobra, by się przydały owieczki. A, zombiak atakuje villagera.
Ej, zombiak, nie wolno!
O lol, już dwóch zombiaków. To jest walka no fair play. Co? Villagerę, uratuję, uratuję cię.
Ups.
O lol, trzech zombiaków.
A co, jak, ile ich tam jest?
Nie wiem, ale dużo villagerów. No nie, on wchodzi do... Czemu wyszłeś?
Nie wiem, coś mnie wyrzuciło.
O kurde, ale villager.
Loguję już się.
Kurde, czemu mi tak laguje?
No nagrywasz, masz pewnie za dużego Minecrafta.
Owieczki! Trzy owieczki akurat na łóżko. Nie, cztery owieczki, też dla ciebie zbiorę wełnę. O kurde, szkieleton. Spider! Oh my god! Matko, mi się nie regeneruje życie na dodatek. Szkieleton! Kurde, jeszcze tam jest creeper, się zginę! What the fuck? No.
Zobaczycie mnie w następnym odcinku. Pa, pa.
No co ty zrobiłeś?
Też masz wyjść.
Czemu?
Yy... Zobaczycie mnie w następnym odcinku lub za kilka minut.
Dobra.
Też skończ, proszę.